Moi drodzy, dzisiaj na kanale Tata Vlog technologiczne nowinki, a dosłownie i dokładnie będziemy produkowali energię ze słońca. Mamy panele fotowoltaiczne, zostańcie do końca tego materiału, bo będziemy opowiadali, ile takie dwa panele mogą tej energii ze słońca wytworzyć, czy to się opłaca, ile to kosztuje i naprawdę warto obejrzeć ten odcinek. Nie tak chciałem, moi drodzy widzowie, na kanale Tata Vlog rozpoczynać ten odcinek, ale zaczął padać grad. Niespodziewanie. Anomalia pogodowe są takie, a nie inne, więc będziemy mówić dzisiaj o temacie bardzo fajnym, niezwiązanym z gradem, ale związanym z pogodą, ale dosłownie z pogodą słoneczną, bo będziemy mówili o panelach fotowoltaicznych. A otrzymaliśmy takie na testy, żeby Was poinformować, żeby razem przetestować z Wami panele Ekoflow Solar Panel. Dwa panele. Jako że już mamy swoje panele fotowoltaiczne na dachu, zwymiarowane tak na cały dom, to te będziemy najprawdopodobniej montowali w strefie zabaw dziecięcych. Zobaczymy jeszcze, co do tego podłączymy. Zabaw dziecięcych, czyli nad piaskownicą. Zazwyczaj fotowoltaika mi się kojarzyła z tematem takim, że musimy mieć instalatora, musi wejść na dach, zainstalować to, dużo pieniędzy za to bierze, dużo pracy w to wkłada. A tutaj patrzę, instrukcja ma 8 stron, aż usiadłem, żeby ją przeczytać, ale 8 stron to niewiele i można to podłączyć bezpośrednio do gniazdka, do kontaktu. Czyli podłączamy sobie inwerter, do inwertera podpinamy dwa panele fotowoltaiczne, gdzie chcemy, najlepiej w jakimś miejscu, gdzie jest to słońce najdłużej jak się da. Co dalej, też można podłączyć to bezpośrednio do instalacji domowej, czyli do skrzynki, powiedzmy, rozdzielniczej, do rozdzielni naszej i powinno już działać. I będziemy sprawdzać, ile energii nam to wytworzy. Choć patrząc na tą pogodę, to musimy chwilę przeczekać przed instalacją i przed nasłonecznieniem.
Chciałem powiedzieć, że tego nikt się nie spodziewał, że w maju 20 czy 15 będzie taka pogoda, że przez 5 czy 7 dni pod rząd nie będziemy mogli testować paneli fotowoltaicznych. No ale co zrobić? Wreszcie wyszło jakiekolwiek słoneczko, więc pomyślałem sobie, że dzisiaj testujemy na razie tak futurystycznie. Położymy sobie go obok stołu, żeby sprawdzić w aplikacji, ile tej energii będzie wytwarzanej przez jeden panel fotowoltaiczny przy takiej słabej pogodzie, aby móc sobie to przetestować i w międzyczasie też szukamy miejsca na ten panel fotowoltaiczny. Najlepszym miejscem jak dla mnie i dla Bimbinki jest w ogóle...
Ja to w ogóle mówię tutaj, żeby oni mieli taki, wiecie, zarys prawdziwego domu.
Nie, w ogóle byśmy sobie zrobili. Możecie napisać, czy to jest bezpieczne, nie? No bo byśmy musieli inwerter gdzieś tu montować, a dzieci jak się będą tu bawić, no jest bardzo duża możliwość, że po prostu kogoś popieści, ale zobaczcie, jakby to wyglądało, jakbyśmy to zamontowali tutaj. No sztos, nie? Jak dla mnie sztos.
No.
Tylko że inwerter by musiał być tutaj mimo wszystko.
Ale oni chyba nie, no jak wejdą na to, to dosięgną.
No, obawiam się troszkę tego, więc na razie, tak jak mówię, testujemy. Poczytam w internecie, czy można panele fotowoltaiczne montować dzieciom. Ewentualnie możemy to powiesić gdziekolwiek. Na przykład Czy tu, czy gdzieś. No ważne jest to, żeby to było w 100% nasłonecznione, no bo po to to jest, żeby tej energii nam produkowało. Tymczasem podłączmy to. Ogólnie też nie powinniśmy tego tak robić, że po prostu to nie jest przykręcone i podłączamy to tak ad hoc, żeby się tylko ładowało, bo to też jest niebezpieczne. Nie próbujcie tego w domu. My próbujemy, żeby przetestować. Czytałem instrukcję i podłączenie tego jest banalnie proste. Banalnie, bo możemy podłączyć panele szeregowo lub równolegle. Mamy też przedłużki przewodów, więc możemy jeden panel szeregowo podłączyć do drugiego, a na końcu użyć takich przedłużek do podłączenia do inwertera, gdyby odległość była dużo większa. No jest trochę tego przewodu, więc podłączamy to do gniazdka na tarasie. Bezpośrednio tutaj. Aplikację mam już ściągniętą na telefon. Podłączamy po prostu plus do plusa, minus do minusa. I co tu też mogę powiedzieć, że raczej ciężko się pomylić, bo dwie końcówki są zdecydowanie inne, więc nie jesteśmy w stanie się pomylić, że plus podłączymy do minusa, a minus do plusa. Dlaczego plus i minus? I dlaczego inwerter? Panele słoneczne produkują prąd stały, czyli tak jak w akumulatorze mamy plus i minus, ale jeśli chcemy przerzucić ten prąd do gniazdka, czy podłączyć lodówkę, pralkę, cokolwiek, musimy mieć prąd zmienny. Więc musimy inwerterem przemienić prąd stały w prąd zmienny. Tego się nauczyłem w technikum elektronicznym, do którego chodziłem. Więc podłączamy plus do plusa, minus do minusa.
EcoFlow, aplikacja EcoFlow, dodaj urządzenie. Wymaga dostępu do funkcji Bluetooth, zezwalamy, szukamy. Mikrofalownik już jest. Teraz się jeszcze tak zmotałem, bo w aplikacji jest napisany mikrofalownik. Ja na to mówię inwerter, ale specjalnie sprawdziłem, przecież to jest to samo. Czyli falownik to to samo co inwerter, a że to jest małe, bo do kilku paneli, no to jest tak zwany mikroinwerter. Co tutaj taki, można powiedzieć, może nie problem, ale coś, do czego się trzeba dostosować. To jest fajne na pewno na balkonie na przykład w bloku, bo możemy sobie to powiesić na naszym balkonie i generować prąd na przykład w gniazdku na tym balkonie. Przy domu, czy też gdzie, jakbyśmy chcieli to powiesić na płocie albo gdziekolwiek, no to musimy do tego przystosować instalację elektryczną mimo wszystko. Nawet jak to jest taki mikroinwerter, nawet jak to jest takie przewodowe, że możemy to podłączyć do gniazdka, no to gdzieś to gniazdko musimy mieć.
Fotowoltaika według mnie jest już uruchomiona. Statystyki wiadomo, że na razie wiele się tutaj nie pojawi. Wytwarzanie energii słonecznej, no na razie wszystko musi się tutaj załadować i poczekać na informacje pierwsze zwrotne. Na razie rozstawiamy to tak testowo i wrócimy do tego za chwilę. I tak chciałem już powiedzieć, że wrócimy za chwilę, co przed chwilką powiedziałem, ale już nam się energia wytwarza, zobaczcie, to nie jest fake. Mamy tu już jakieś wiadomości, informacje, że ta energia 1 W, przed chwilką było 15, miga tak między 13 a 15, między 1, no ale to rusza. O, i teraz mamy 6, nie, znowu 1. No rusza, no patrzcie na tą pogodę, ciężko, żeby tutaj mieć nagle 100 W.
Jak dobrze wiecie, jak my coś testujemy, no to testujemy. To nie jest tak, że powiedzmy tak jak ten sprzęt dostaliśmy na testy, żeby Wam o tym opowiedzieć i już jutro nagrywamy film, ho, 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 fiu, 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 jakie to cudowne. No nie, testujemy to jakiś dłuższy czas. Dzisiaj mamy z 10 czy 8 czerwca, więc cały miesiąc nie wybraliśmy jeszcze szczerze takiego stałego miejsca, czy to będzie elewacja, czy to będzie płot, czy to będzie cokolwiek innego, więc nie ustaliliśmy tego miejsca, ale to dlatego, że po prostu w wolnej chwili przestawialiśmy sobie te panele raz z jednego płota, raz z drugiego, raz z jednej strony, raz z drugiej, żeby sprawdzić, w którym miejscu będzie tej produkcji jak najwięcej. Ale tak statystycznie patrząc, no to dziennie między 400 a 500 watogodzin tego prądu się tworzy, wytwarza. Później też Wam opowiem, co możemy tym zasilić, po pierwsze, a po drugie, no nie ma aż takiej różnicy, gdzie to będzie. Inwerter przymontowaliśmy na stałe, tutaj na płocie. Inwerter może tak po prostu wisieć. Może być z tyłu paneli fotowoltaicznych przymocowany, ale według mnie jest tutaj po prostu na sztywno. Tych przewodów mamy naprawdę na tyle, więc testowaliśmy i z jednej strony, i z drugiej te panele. Rozciągając te przewody do paneli fotowoltaicznych, byliśmy w stanie to naprawdę w różnych miejscach ustawić. A co do paneli, to też trzeba uważać, czytać dokładnie instrukcje, gdzie to można powiesić, bo one w takim słońcu nagrzewają się do około 70-80 stopni. Mogą, bo są czarne, słońce na nie bije, więc trzeba uważać też, gdzie je montujemy. Za chwilkę przejdziemy do telefonu, pokażę Wam te statystyki. Co do statystyk i tego wytwarzania energii, tak jak wspominałem, no mamy już ponad miesiąc tego wytwarzanej energii, więc w maju, w połowy maja wytworzyliśmy 4,51 kWh, a w czerwcu do dzisiaj, który my mamy w ogóle? 13 czerwca. Do 13 czerwca wytworzyliśmy 5,38 kWh. Kurczę, no spoko, ale ta pogoda jest taka, jak widzicie, jak znacie, jak wiecie, no ta pogoda jest dramatyczna, można tak powiedzieć. Dzisiaj znowu mamy słońce, więc dzisiaj to nagrywamy. Przez 3 ostatnie dni było tak pochmurnie, że szkoda było po prostu Was tutaj gościć. Co to oznacza? Że laptopa na przykład możemy podłączyć przez cały dzień, 8 godzin czas pracy, więc spoko. Żarówka LED 10-watowa może świecić na tej dziennym naładowaniu przez 50 godzin, więc lodówka energooszczędna przez 5 godzin może chodzić, przez te 500 watogodzin, więc zależy jak leży. No na przykład czajnikiem elektrycznym, który ma 2000 W, no to 15 minut grzania wody, czyli dwie herbaty możemy zrobić, może 3, ale takie litrowe, więc spoko. Można do tego inwertera, mikroinwertera połączyć tych paneli aż 8 sztuk, bo mamy 800 W podłączenia do tego mikroinwertera, każdy panel ma 100 W, czyli możemy szybko rachując podłączyć tego aż 8 sztuk, czyli razy 4 byśmy mieli 2 kW dziennie, powiedzmy, wytworzonej energii przy jednym mikroinwerterze. To jest fajne, jeśli chodzi o na przykład, nie wiem, ogródek działkowy, o balkon, gdzie możemy sobie takie fotowoltaikę powiesić. Nie trzeba mieć tego dwustronnego licznika w domu, czy w mieszkaniu, czy na działce, bo możemy tą energię po prostu zużywać na bieżąco. Jak teraz nam się ta energia wytwarza w ciągu dnia, no to możemy włączyć praleczkę, czy choćby zrobić tą Herbatę i ta herbata zostanie, energia zostanie zużyta właśnie ze słońca. Wiadomo, przy banku energii jakbyśmy mieli, no to możemy sobie tą energię skumulować i wykorzystywać ją na przykład też w pochmurne dni. Bez banku energii możemy tylko wykorzystywać tą energię w czasie wykorzystania. Gdy mamy licznik powiedzmy dwustronny, to dwukierunkowy, to wtedy możemy tą energię sprzedawać, no ale jak dobrze wiemy, jest to mało, w sumie bardzo nieopłacalne. Dotarłem tutaj do strony ekoflow.pl i mamy tak, ten mikroinwerter kosztuje 760 zł plus kable PV i AC, czyli ten cały zestaw, który Wam wcześniej pokazywałem, i pakiet dwóch paneli fotowoltaicznych Ekoflow 100 W, sztywna konstrukcja, czyli te dwa panele również około 760 zł. Mówię aktualnie na dzień dzisiejszy, ceny wiadomo jak to w sklepach mogą się różnić. Link znajdziecie w opisie, jeśli chcielibyście sobie taki zestaw kupić, no to śmiało. Co do wniosków, no to jak dla mnie coś, co wytwarzamy z niczego, czyli taki recykling energii, no to dla mnie to jest świetne, bo czy energia wiatrowa, czy energia słoneczna jest no, do wykorzystania. Po prostu montujemy sobie takie panele, w ile to się zwróci, trzeba sobie to przeliczyć, no ale zawsze mając miejsce, mając jakiś budżet, możemy takie panele sobie zamontować i korzystać z tej energii w słoneczne dni. Więc jeśli chcecie sobie zakupić takie panele albo pooglądać inne produkty, bo jest ich naprawdę mnóstwo, link znajdziecie w opisie. A my co? My już będziemy to chyba na sztywno wieszać, no bo wreszcie <laughs> trzeba po miesiącu. To nie jest tak, że nam się, chciałem powiedzieć, nie chciało. No troszkę tak, bo dużo roboty, a najważniejsze, żeby ta energia się wytwarzała, więc przenosiliśmy to z miejsca na miejsce. Teraz trzeba się skupić i zamontować to już na miejscu. Możecie napisać w komentarzu, gdzie, jak dobrze znacie naszą działeczkę, takie panele moglibyśmy powiesić, więc będziemy je wspólnie wieszać może w kolejnych odcinkach.